Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Znowu będę musiał zająć Państwu czas swoją sprawą, bo powiem Państwu, <laughs> że nic się nie zmieniło, jestem obywatelem drugiej kategorii. Za PiS-u tak było i jest tak teraz za tej władzy. Wydaje mi się, że tutaj są między innymi długie ręce pana ministra Siemoniaka, bo nie rozumiem, dlaczego do tej pory sprawa dotycząca zdjęcia immunitetu pana Siemoniaka leży w Sejmie od maja bieżącego roku. Pan Siemoniak nakłamał, poderwał mój autorytet, jak zwykle chciał ze mnie zrobić osobę niewiarygodną, tak samo jak PiS, sugerując, że być może jestem jakąś osobą niestabilną psychicznie. Wiecie Państwo, takie było powieszenie na mnie tarczy strzelniczej, kiedy w programie Radia Rebeliant pan Siemoniak potem, kiedy pytano go, co się stało, dlaczego ukradziono i podrzucono później paczkę pod dom, w którym przebywam. Pan Siemoniak wyśmiał to i powiedział, że powinien się zwrócić na policję. Kiedy ja już dawno zwróciłem się na policję, sprawa toczyła się w prokuraturze i sprawa toczy się w prokuraturze. Cały czas jest duży problem z tym, żeby wezwać człowieka, który tę paczkę podrzucił. Ja już dokładnie tę sprawę opisywałem. Złożyłem do sądu prywatny akt oskarżenia. Akt został przyjęty, przecież sąd merytorycznie to sprawdza. Zostało wysłane pismo do Sejmu o zdjęcie immunitetu pana Siemoniaka. Pan Siemoniak w sądzie, jeżeli do tego dojdzie, będzie musiał odpowiadać na pytania, jak każdy obywatel, między innymi w sprawie bezprawnej inwigilacji, która nadal trwa. Szanowni Państwo, jak wiecie, byłem jednym z tych 31 pierwszych osób wskazanych wtedy jeszcze przez ministra Bodnara jako ofiara ataku Pegasusem. Ja miałem 3 Pegasusy, żeśmy to pokazali. Janek Piński też był ofiarą ataku Pegasusem. Jankowi odmawia się tego, żeby być osobą pokrzywdzoną. Ja jestem pokrzywdzony w tym śledztwie. I wiecie co? Nie pozwala mi się na dostęp do akt. Ja jestem obywatelem drugiej kategorii.
Otrzymałem takie pismo, znaczy otrzymał mój pan mecenas Marcin Pietrowski. Rzeczpospolita Polska, Prokuratura Krajowa, Zespół Śledczy nr 3, ulica Postępu, sygnatura akt 1001, łamana na 23, DS łamane na 124, Warszawa, 26 listopada 2025 roku. Pan adwokat Marcin Pietrowski. W odpowiedzi na pana pismo z dnia 23 września 2025 roku w przedmiocie udostępnienia całości akt postępowania od sygnaturze 1001 23 DS 124 uprzejmie informuję, iż brak jest podstaw do zmiany stanowiska zawartego w postanowieniu prokuratora z dnia 10 lutego 2025 roku, utrzymanym postanowieniem Sądu Rejonowego dla Warszawy Śródmieścia w Warszawie, drugi Wydział Karny na sygnaturze 2 KP 533 łamana 25 9 września 2025 roku. Po prostu, szanowni państwo, my żeśmy wtedy, kiedy zostało wszczęte śledztwo w prokuraturze rzeszowskiej, śledztwo prowadzone przez prokuraturę, przez lubelską przeciwko mnie i śledztwo przeciwko prokuratorom i funkcjonariuszom CBA. Prokuratura rzeszowska prowadzi śledztwo. Użyliśmy tego argumentu, że pokazując materiały, które w ramach pracy dziennikarskiej otrzymaliśmy od ludzi z CBA, tych materiałów nikt nie kwestionował, nie zakwestionuje, o tym, że CBA doskonale wiedziało, że CBA zgłaszało prokuraturze, że zawerbowało moją obrończynię, to znaczy, że wtedy, kiedy miałem stawiane zarzuty w tym śledztwie, nie miałem obrońcy, no wtedy, kiedy byłem dręczony, izolowany przez 11 miesięcy, kiedy tę sprawę fabrykowano przeciwko mnie. Ta sprawa dalej się toczy, pomimo tego, że na nich toczy się śledztwo w prokuraturze w Rzeszowie. Wiecie Państwo, w tej sprawie, kiedy napisaliśmy z Jankiem książkę Więzień CBA i pokazaliśmy przestępczą rolę pani Siwiec i teraz to, co robi pani Agata Baryła, prokurator delegowana w tej sprawie w Lublinie, skutkowało to chęcią rozszerzenia mnie zarzutów. Zarzutów, których nigdy nie miałem postawionych. I w związku z tym, kiedy uruchomione było to śledztwo, wskazaliśmy szereg nowych okoliczności w tej sprawie, bo i tak nie rozumiem, dlaczego nie chciano mi udostępnić tych materiałów ze śledztwa. Po prostu chroniono prokuratorów przestępców i dalej chronią i chronią ludzi CBA. I dlatego nie mogę obejrzeć całości aktu. Wiecie Państwo, cały akt nie mogłem też zobaczyć w tym śledztwie lubelskim. Od 2019 roku, bo to śledztwo wszczęto w odpowiedzi na śledztwo przeciwko funkcjonariuszom CBA, które ja założyłem. I wiecie Państwo, pan sędzia Gąciarek, który w tej sprawie wydawał postanowienie, po prostu rozmazał na ścianie to, co robiła pani prokurator Siwiec, że nie udostępniała akt śledztwa. Nie wiedział wtedy jeszcze, że ta pani, która jest na sali i miała być teoretycznie moją obrończynią, to jest jej, że tak powiem, źródło i to jest agentka, czy to jest współpracownica CBA opłacana przez Wąsika. Dalej taka sprawa się toczy. I ja w tej chwili otrzymuję kolejne zawiadomienie, że nie mogę mieć wglądu w swoje akta. Posłuchajcie Państwo, w swoje akta miał wgląd i dostał od tej prokuratury szpieg Rubcow. Ten szpieg, któremu teraz przypisuje się jakieś kontakty z panem ministrem Żurkiem, co jest ewidentną bzdurą. I wiecie Państwo, ja Państwu przeczytam. Jak mogę twierdzić, że nie jestem obywatelem drugiej kategorii, skoro prokuratura tak się tłumaczyła w tamtym czasie? I słuchajcie, Infosecurity z 5 września 24 rok. Paweł Rubcow, znany w Polsce jako Pablo González, który okazał się rosyjskim szpiegiem, miał otrzymać dostęp do materiałów na temat prowadzonego przeciw niemu śledztwa. Jeżeli to jestem osobą pokrzywdzoną, a on był szpiegiem podejrzanym. Na temat prowadzonego przeciw niemu śledztwa donosi czwartkowa Rzeczpospolita. Do sprawy odniosła się w oświadczeniu prokuratora krajowa. Paweł Rubcow opuścił polski areszt pod koniec lipca w ramach wymiany więźniów między Rosją a USA. Przebywał tam z uwagi na zarzuty prowadzenia działalności na rzecz obcego rosyjskiego wywiadu wojskowego GRU. Jak donosi Rzeczpospolita, zanim wrócił do Rosji, miał możliwość zapoznania się ze wszystkim, co zebrano na niego w polskim śledztwie. Prokurator Przemysław Nowak, rzecznik Prokuratury Krajowej, przekazał Rzeczypospolitej, że Pablo G. przed zamknięciem śledztwa skorzystał z przysługującego mu uprawnienia określonego w artykule 321 paragraf 1 KPK. Został zaznajomiony z całością materiału dowodowego, więc także niejawnego. Funkcjonariusz Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, z którym rozmawia Rzecz, stwierdził, że prokuratura, wiedząc, że zostanie wymieniony, powinna odmówić na podstawie 156 KPK.
To przepis wprowadzony w 2021 roku dla ochrony ważnego interesu państwa. Stanowi wentyl bezpieczeństwa, podkreślił. W artykule przypomniano, że Rubcow czytał akta przez 2 tygodnie lipca. Z materiałami jawnymi podejrzany zapoznał się w kancelarii tajnej ABW, z jawnymi w siedzibie prokuratury. Wskazał rzecznik prokuratury krajowej. Prokurator, dając mu dostęp do akt, miał nie wiedzieć, że Rubcow wyjdzie na wolność 31 lipca. Wyjechał z kompletem wiedzy. Jest ryzyko, że dowiedział się zbyt dużo i przekazał mocodawcom, powiedział Rzeczypospolitej wysoko postawiony funkcjonariusz ABW. Prokuratura powinna dokonać selekcji i udostępnić <laughs> Rubcowowi wyłącznie te materiały, na których oparł się zarzut. I tak dalej, i tak dalej. I tutaj oczywiście prokuratura się tłumaczy. Do sprawy odniosła się w oświadczeniu prokuratura krajowa. Udostępnienie akt podejrzanemu, wobec którego zastosowano tymczasowe aresztowanie, jest kodeksową zasadą. Mnie nie udostępniono absolutnie w sprawie, na którą jest śledztwo, akt. Teraz, kiedy jestem pokrzywdzony w sprawie Pegasusa, też mi się nie udostępnia akt. Czy ja jestem obywatelem drugiej kategorii? Nie ma żadnej możliwości odmowy udostępnienia akt wobec podejrzanemu, wobec którego złożono wniosek o aresztowanie. Przekazał rzecznik prokuratury krajowej przez Wobec mnie to robiono, panie prokuratorze. A ja w tej sprawie nie miałem obrońcy. I teraz tak samo to robicie w sprawie Pegasusa. Ja pytam się, czy rodzina pana posła Brejzy miała dostęp do akt. Rozumiem. Czy rodzina pana premiera Tuska dostanie taki dostęp do akt. Dlaczego nie pozwalacie ofiarom zapoznać się, co im robiono? Ja wiem, że skala tego, co robiliście mnie i Jankowi Pińskiemu i tego, co się działo wokół nas, jest porażająca, bo nam o tym mówią wiewiórki, między innymi z CBA. Ujawniałem Państwu szereg materiałów z sygnaturami dokładnych notatek i tego, co robiło CBA, tego bezprawia, które się toczyło w związku z nami. Toczy się sprawa również jeszcze kolejna, ponieważ sąd wskazał mi, że moja obrończyni działa przeciwko mnie. Czyli toczą się dwie sprawy, rzeszowska i w prokuraturze Żoliborzu, o to, że mój obrońca działał przeciwko mnie. Toczy się sprawa przeciwko tej pani w tym Związku Radców Prawnych. Na razie nie wiem, jaki tam jest efekt. I toczy się sprawa w sprawie podrzucenia mi tej paczki, kradzieży i podrzucenia mi tej paczki oraz w sprawie pana ministra Siemoniaka, który nakłamał i powiesił na mnie tarczę taką strzelniczą pod tytułem możecie mu robić wszystko. Jak widzicie, można mi robić wszystko, bo prokuratura może odmawiać mi wglądu do akt. Bo co ja tam zobaczę? Żeście mnie udręczyli, mnie i moją rodzinę?
I żeście konfidentów wokół mnie tylu ludzi porobili. Ja znam tych konfidentów, bo wysyłam wam te informacje, kto był i kto co robił. Ludzie są różni. Jedni są silniejsi, drudzy są słabsi. To, że pozwalacie mnie szkalować, że ja jestem człowiekiem, który udaje chorobę, kiedy ja jestem naprawdę ciężko chory, kiedy ja udostępniam dostęp do akt moich związanych z moim stanem zdrowia. Przyznam się Państwu, że patrzę na to, jestem coraz bardziej zniesmaczony. I ci ludzie z Prokuratury Krajowej w dalszym ciągu chronią swoich kolegów przestępców, czy koleżanki przestępców. Bo jeżeli dostanę dostęp do tych akt, no to oczywiście oficjalnie dalej będę zgłaszał wniosek o ściganie tych, którzy wobec mnie łamali prawo. Z CBA, z prokuratury i oni ich chronią. Ja tylko ciekawy jestem, czy rodziny innych osób, które my żeśmy wskazali z Jankiem, pokazujemy tę listę Pegasusów, też będą miały takie problemy. Tych ludzi, którym prawa odmawia minister Siemoniak, ukrywając listę ofiar Pegasusa. Jak wiecie, Janek teraz zrobił ekspertyzę tych samochodów, które są tak zwanym ZPO, czyli zakrytym punktem obserwacyjnym. I to jest ekspertyza potwierdzona przez fachowców, że samochody emitują różnego rodzaju sygnały. Próbuje się to znowu zdezawuować, wyśmiać i będzie wstyd. Będzie wstyd, jak z tym, gdzie mówiliśmy. Chyba jako pierwsi między innymi o GSM-R na kolei, o RARS-ie, o złodziejstwie w RARS-ie, o tym, że nikt w dalszym ciągu nie zajmuje się chociażby tym, dlaczego firma Unimot czerpie zyski z rozgrabienia Lotosu. Czy to za to odpowiadamy, panie premierze? Za to? Pan Szłapka, pomimo tego, pana rzecznik prasowy, pomimo tego, że napisał dwie świetne interpelacje odnośnie Unimotu, nabrał wody w usta, już teraz Unimot jest okej, tak? Już nie ma korzeni rosyjskich. Przyznam się państwu, że Patrzę na to, czekam, liczę na ministra Żurka, bo potem ruszyły się te sprawy. Natomiast odmawianie ofiarom możliwości dochodzenia do prawdy jest czymś ohydnym i koniec. Idę do Strasburga, tak jakście powiedzieli. Idę do Strasburga, przygotowuję ten wniosek, będzie wam wstyd. Po prostu będzie wam wstyd. Wy opowiadacie te rzeczy, do mnie to dochodzi, żebym się nie martwili niektórzy, bo ja pewnie nie dożyję. Jak ja nie dożyję, to zostawię pełnomocnictwa i zamiast po mojej śmierci upomną się o mnie inni. O tę pamięć, którą żeście próbowali zaszargać. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę. Jeżeli możecie, piszcie do Tuska, do Żurka. Rozumiem, na ministra liczę, na premiera nie wiem, co się z premierem stało. Nie rozumiem tego. Pan też był dręczony Pegasusem i pana rodzina. Nie ma Pegasusów lepszych i gorszych. A te lata, kiedy robiono ze mnie i z Janka Pińskiego szpiega, to jest naprawdę droga przez mękę. A robili to ludzie, którzy teraz, jak pan widzi, ewidentnie pokazują, <clears throat> czyje interesy reprezentowali. Do widzenia Państwu.